Hej, niespodzianka.
Hej, a co ty tu robisz?
Co, nie cieszysz się?
Nie no, cieszę się. Ale mam dzisiaj strasznie ciężki dzień. A co, coś się stało? Tak?
Nie, przyszłam odwiedzić koleżankę. Wczoraj trafiła na S O R z mega wysypką, ale już ją wypisują.
Mhm.
Myślałam, że chociaż zobaczymy się na chwilę.
Nie no, wspaniale. Pewno. To co, wpadniesz do mnie dzisiaj wieczorem? Spotkamy się u mnie?
Myślałam, że gdzieś pójdziemy.
Mela, ale ja po tych dyżurach jestem wykończony. Nie ma takiej możliwości. No przyjdź do mnie, poprzytulamy się, co?
Wolałabym od czasu do czasu też porozmawiać?
<laughs> Poprzytulamy się, a potem porozmawiamy, tak? Okej?
Nie wiem, zastanowię się.
Okej? No co ty, no chyba się nie, nie obraziłaś.
Nie, nieważne, dobra.
Oj Mela, no daj spokój, hej.
Idę do koleżanki.
To co, mam na ciebie czekać? Przyjdziesz wieczorem?
Powiedziałam, że się zastanowię. O, Jola, ty już wychodzisz?
No hej, hej, tak, dostałam wypis już.